Proszę Państwa, Honda Pan Europan. Odczytywanie i kasowanie błędów. Przedstawiam przyrząd. Tu jest wtyczka do kostki diagnostycznej i przyrząd do kasowania. W całości wygląda to tak. Trzeba znaleźć złącze diagnostyczne, czerwone, jest tutaj. Ściągamy zaślepkę, podłączamy przyrząd do kasowania. Ma się on tak. Włączamy na jeden, przekręcamy kluczyk i jak widzimy, kontrolka nie miga, czyli kodów błędów nie ma, czyli wszystko jest sprawne. Ten przyrząd służy do kasowania i do odczytywania kodów błędów. Kody błędów, cały zeszyt można sobie ściągnąć z internetu. Wszystkie kody są opisane jeden do, od jednego do sześćdziesięciu dwóch chyba kodów. Dziękuję i do zobaczenia.